No, mam pięćdziesiąt osiem lat, mieszkam na działce, staram się jak mogę, zbieram surowce wtóre. Od czasu do czasu sobie wypiję. Najlepiej pić wódkę i w umiarze. Ja wypiję wódkę, mogę pić w domu obojętnie, czy wódkę, czy wino. Mam dosyć, widzę tylko jedno, łóżko. Nigdy się nie upijam do upadłego, nie tracę równowagi i pamięci. Z umiarem pić można każdy alkohol. Na kasę, no jest powiedziane, no jak czym się strułeś, tym się leczysz. Lepiej wypić kielicha, bo ja na przykład na kasę jak nie mam, ja piję zawsze dwie kawy dziennie. Troszeczkę nieraz mi szkodzi, ale pomaga. I co w nocy? Trzeba pić dużo napoi. Tylko nie gazowane. Bo gazowane jednak fermentuje, podnosi ciśnienie. Kawa też. Tylko że ja piję kawę z mlekiem albo ze śmietanką, to mi rano pomaga. No teraz to ja piję te wina zwykłe, ale kiedyś te czterdzieści lat temu piłem tak półwytrawne, no była Lacrima, Mistella, Badel, jeszcze chodziłem do Górniaka, ale to było mnie stać. Teraz na dobre wino mi nie stać. Piję po prostu zwykłe wino za sześć, za sześć pięćdziesiąt albo za pięć czterdzieści. Zwykłe i to tylko wisienki. Nie miodowo-lipowe, to jednak trochę szkodzi.
Na czarnym rynku jakiś alkohol można kupić, czy nie?
Można, nie kupuję.
Nie. A ile to kosztuje?
Z pół litra spirytusu piętnaście złotych.
Aha.
Nie kupuję z nieznanych źródeł, dużo ludzi się zatruło. Nie idę na łatwą drogę, wolę za te piętnaście złotych te dwa wina kupić, żeby nie kupowali żadnego spirytusu źródeł nieznanego pochodzenia, szczególnie na rynku.
Okej.
Nigdy na rynku nie kupiłbym spirytusu, bo każdy patrzy tanim kosztem, tylko nie wie, że można się zatruć.
Tak.
Czego ja nigdy nie robiłem, nie robię.
A narkotyków pan nie bierze?
W życiu. Nie wiem, co to jest. Nie miałem styczności z tym i w życiu nie wezmę narkotyku. No.
Okej.
Nawet czy tam te, te tabletki jeszcze za moich czasów S L D, L S D, benzynę wąchali. Nic z tych rzeczy nie miałem. Alkohol i papierosy tylko.
Seks i alkohol idzie w parze, czy nie?
Zawsze.
Idzie w parze?
Zawsze. Nie ma sprawy, ja to przeszedłem od, jak to się mówi, od alfy i omegi.
Nie ma problemu.
No. Kobiety, niektóre dziewczyny same przychodzą i proszą się. Mam chęć, mam pieniądze, chciałbym spróbować. Miałem wypadek w Oliwie.
Siedzę na przystanku, podchodzi dziewczynka, mówi, mam czternaście lat, chciałbym spróbować. To było na przystanku, gdyby było to gdzieś indziej, to bym zdjął majtki i tak pięć kozackich wrąbał, to by się jej odechciało. Proszę pana, czternaście lat dziewczynkę można ruszyć. Ale ja mam kobietę kochaną, jestem ponad dwadzieścia lat z nią. Że ślubu nie ma, to jest nieważne. Ale my się kochamy, my się lubimy. I ja mam iść na czternastoletnią lub. Ja swoje już przeszedłem w życiu. Ja grałem w knajpach, po weselach, po zabawach. Na muzyka, to dziewczyny same leciały, no. Ja się nieraz nie mogłem odgonić. Ale to wiadomo, to bierze się na przykład dziewczynę, alkohol trochę, tu tego, jak to się mówi za przeproszeniem, dobry bajer, pół sukcesu i dziewczyna jest każdego. Bo jeszcze mi nie zdarzyło się to, jak ja byłem organistą, że mi pieniędzy brakowało. Nigdy.
Ja przy kościele zawsze pieniądze, nie?
Teraz się zmieniło.
Zmieniło? Teraz mniej?
O, dobra, śluby, pogrzeby, pensja. Ale za moich czasów były opłatki. Opłatki się roznosiły, teraz organista nie roznosi.
A to pan był tym organistą? Czy ojciec?
Nie, ja byłem organistą na Brodwinie, w Pruszczu.
I co, z opłatków tak dobrze szło?
Wie pan co, jeszcze jak byłem w Łęgowie organistą, średnia krajowa była sto dwadzieścia tysięcy na te stare pieniądze. Ja za same opłatki wziąłem dwa miliony osiemset.
Ale jak to było? To nie ma stałej ceny na opłatek, tylko ile...
Co łaska.
Co łaska. No ale do kościoła trzeba było coś oddawać.
Ale to było moje. Wszystko dla mnie, śluby, pogrzeby, tylko co jedno zrobił ksiądz, nie powiem jaki, niech mu będzie lekka ziemia. Ponad dwadzieścia lat nie byłem ubezpieczony. I dwadzieścia lat poszło, jak to się mówi, w plecy. Chociaż teraz policja jest inna.
A jaka zmieniła się?
A jest to nie za komuny, teraz grzecznie. No ale w zeszłym roku czterdzieści osiem niesłusznie siedziałem z moją kobietą. Niesłusznie. Ja co jedno, ja na przykład jak rozmawiam, czy z panem, czy z lekarzem, nigdy nie kłamię.